Karolina Jakobsze, witam Państwa w jedynym programie poświęconym temu, jak zmienia się Mazowsze. Nie byłoby to możliwe, gdyby nie pieniądze z Unii Europejskiej. Dzięki nim wszystkie regiony stają się coraz nowocześniejsze. I o tym będziemy rozmawiać w dzisiejszych wieściach z Mazowsza. Powiemy także, jak spędzić czas na Mazowszu. Aktywnie czy na słodkim lenistwie. Do tego przekonywano nieprzekonanych podczas targów Lato, Regionalia i Agroturystyka. szesnaście produktów regionalnych, zdrowych i co najważniejsze tradycyjnych otrzymało laur marszałka województwa mazowieckiego. Sprawdzimy też, jak unijne pieniądze przywracają blask mazowieckim świątyniom. No i jeszcze o wyjątkowych mieszkańcach naszej mazowiecko-podlaskiej równiny. Ich strojem narodowym są spódnice noszone przez mężczyzn. Tak, mówimy o Szkotach, którzy żyli na Podlasiu. Gdzie i kiedy? To nasza dzisiejsza ciekawostka, o której powiemy za chwilę. Zostańcie Państwo z nami. Najpierw podsumowanie ostatnich siedmiu dni na Mazowszu.
W Cegłowie oddano do użytku zmodernizowaną oczyszczalnię ścieków. Budowa trwała półtora roku. Inwestycje sfinansowano w ramach środków z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego.
To są inwestycje, które jakby są przewidziane w przyszłość, bo jak mamy oczyszczalnię, to mamy czystą wodę i dbamy o to, żeby nasze dzieci się dobrze rozwijały. Więc myślę, że tutaj trzeba szczególną uwagę zwrócić na to, że ta gmina pozyskała półtora miliona w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich właśnie na oczyszczalnię ścieków.
Teraz cegłowska oczyszczalnia pracuje dwa razy więcej, do pięciuset metrów sześciennych na dobę. Została wyposażona w nowoczesny, energooszczędny system zarządzania i sterowania procesem technologicznym. Poprawiła się jakość oczyszczonych ścieków dzięki systemowi pomiarów kontrolnych. Pozwoli to również na dalszą kanalizację gminy. Wartość inwestycji to prawie dwa i pół miliona złotych, z czego siedemdziesiąt pięć procent pochodzi ze środków Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich dwa tysiące siódmy do trzynaście. szesnaście produktów regionalnych, zdrowych i co najważniejsze tradycyjnych otrzymało laur Marszałka Województwa Mazowieckiego, który rozdano już po raz szósty.
Wszystkie potrawy z Mazowsza, tradycyjne, potrawy na, oparte na starych recepturach, też na dobrych, zdrowych produktach, są bardzo, bardzo smaczne i zachęcam do ich spożywania.
Tym razem laur marszałka zdobyły między innymi pączki państwa Wojciechowskich, sójka mazowiecka i cydr z Ignacowa.